Dzień dobry wszystkim, witam was na moim kanale w kolejnym filmiku. A dzisiaj będzie filmik z serii przeprowadzkowej, ponieważ przeprowadzamy się w końcu do naszego mieszkania. Tak jak mówiłam, dzisiaj będzie filmik przeprowadzkowy, więc bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Mąż właśnie wrócił z pracy, więc my się zbieramy i jedziemy do Goyang, najpierw do naszego mieszkania, do naszego mieszkania, bo tutaj, gdzie się znajdujemy, to jest służbowe mieszkanie męża i przez dwa miesiące tutaj właśnie z Jasmine e, przebywałyśmy, e, ale przeprowadzamy się, także musimy pojechać do Goyang. Tam jutro rano przyjedzie samochód przeprowadzkowy i będziemy się przeprowadzać. Jasmine, 안녕. A jak widzicie, rzeczy są dopakowywane i będziemy jechać. Także Jasmine, pa pa. <laughs> Trzymaliśmy się na postój chwilowy, żeby coś zjeść i lecimy dalej w drogę.
뭐야 이거? 또 떨어져. 맛있어?
My już dojechaliśmy do Goyang. Jest po dziesiątej i będziemy troszkę tutaj ogarniać, pakować e, rzeczy, żeby jutro mieć jak najmniej.
Just wanna be with you. Just wanna be with you.
Dzień dobry, witam się z wami w kolejny dzień. A wczoraj, jak widzieliście, już większość rzeczy popakowaliśmy. Zostały nam w sumie tylko rzeczy z łazienki i a, jedzenie, które mamy w szafkach. Więc no nie zostało dużo, także spoko. Czekamy teraz na wóz przeprowadzkowy, bo jest po siódmej, więc mamy jakieś czterdzieści minut na to, żeby wóz przyjechał. Później, jak zdążę, pokażę wam, jak to mieszkanie a, wyglądało. Na początek wam pokażę tutaj drzwi, to jest taka skrytka. Tutaj mieliśmy właśnie między innymi wózek Jasmine i jakieś inne pierdoły, które no nie były nam potrzebne a, w domu tak naprawdę. Wolę wam teraz nagrać, bo nie wiem, czy zdążymy, ale tutaj nasz pokój, salon, pokój z salonem jakby, który jak widzicie był nawet całkiem spory. Następnie można oddzielić sobie właśnie tymi przesuwanymi drzwiami sypialnię od właśnie kuchni i tutaj jadalni. Więc mieliśmy nawet całkiem spore mieszkanie.
Tutaj jest przedsionek jakby. No i jak się wchodziło do domu, no to tutaj od razu jest e, łazienka też z przesuwanymi drzwiami. I tak już puste mieszkanie się prezentuje. Już wszystko jest zabrane. Więc i my się zabieramy już stąd. Już jesteśmy w samochodzie. Jak widzicie, nasze auto też jest zapakowane, ale to są rzeczy e, z mieszkania służbowego męża. Do zobaczenia później. My już dojechaliśmy na miejsce, a teraz mąż poszedł odebrać klucz do mieszkania. Już weszliśmy do domu, a rzeczy nasze są wnoszone. A, więc tak. Jesteśmy na jedzonku już. Zamówiliśmy i czekamy. I nasze jedzonko przyszło.
어, 얘, 우리 이거 옷 다 배속했네, 이거. 뜨거워, 기다려. 아.
안녕하세요.
여기서 결제. 이천
Już wszystko do nas przyszło. Nasza lodówka z zamrażarką. Dziękuję wam, że byliście razem z nami w przeprowadzce i mam nadzieję, że będziecie nam towarzyszyć w dalszych działaniach. Nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał, a my, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!